Nie wiem, gdzie kto jest kompletnie.
Rozszczelniła się cysterna przewożąca prawdopodobnie olej napędowy. Ten olej rozlał się, uległ zapłonowi, ponieważ po torowisku mógł on się rozlewać dość swobodnie, objął bardzo szybko sąsiednie wagony, także z tego składu, czyli kolejne cysterny, które zawierają paliwo. Już druga z tych cystern, czyli pierwsza była zniszczona w trakcie wypadku, druga rozszczelniła się w trakcie pożaru. To mogło też wyglądać jak taki nieduży wybuch. W tej chwili no, cały czas sytuacja nie jest opanowana, ogień już przerzucił się na sąsiadujący z torowiskiem bezpośrednio budynek należący do kolei. No, na szczęście budynki mieszkalne są w dużej odległości od miejsca zdarzenia, także nie zachodzi potrzeba ewakuacji, nie ma zagrożenia dla ludzi. Z, z naszych informacji wynika, że dwie osoby z obsługi składu były poszkodowane i trzeba było udzielić im pomocy medycznej. Ile z nich trafiło do szpitala, jeszcze nie wiadomo.
Gdzieś tam to rzecznicy straży powinni być gdzieś tam na miejscu, ale ja po prostu nie mogę do nikogo się dodzwonić. Nie wiem, czy oni nas puszczą.
W tej chwili objętych pożarem jest, są trzy cysterny. Póki co staramy się odciągnąć pozostałe osiem, które były w składzie.